Witamy na warsztatach z zakresu nauk technicznych. W ramach projektu Młodzi Odkrywcy – Inżynieria bez tajemnic. Społeczna odpowiedzialność nauki. Dofinansowanie z środków budżetu państwa.
Stworzyć jedną z oprogramowań, jeżeli usiądziecie na komputerach. Nie wiem tylko, które będą z Wami chciały się komunikować. Postaramy się stworzyć prosty program sterowania takim budynkiem. Tutaj macie na obiekcie w pracowni maty, rzuty, przepraszam, pomieszczeń, łazienka, salon i Waszym zadaniem będzie spróbowanie, zaprogramowanie tego. Powiecie, Panie Mariuszu, ale ja nie potrafię, prawda? Za chwilkę Państwu przygotujemy w postaci PDF, znaczy mamy przygotowane, tylko zgramy Państwu na komputery w minutkę instrukcje, które step by step będziecie mogli starać się spróbować wykonać. Spróbować. To są ćwiczenia praktyczne, gdzie nie będziecie oceniani. Natomiast no, strefa tego komfortu, żeby poczuć, prawda? Czyli nastawić jakąś wentylację, nastawić sterowanie roletami, oświetleniem. Takie proste funkcje ewentualnie możemy spróbować zaprogramować. Żeby to uczynić, Szanowni Państwo, no, wypadałoby popowiadać kilka godzin o przede wszystkim naszej systemie, więc, bo nie każdy system opiera się na tym samym protokole. Są różne protokoły, są różni producenci, w zależności od tego, jaki będzie producent, jaki system operacyjny, tak, system zainstalowany, tak, no niestety będziemy musieli to protokołować. W naszym przypadku, Szanowni Państwo, będziecie tutaj mieli system, który będzie, sterowniki wszystkie są zainstalowane praktycznie jak klasyczna wasza instalacja elektryczna domowa, natomiast jest dołożony czwarty przewód komunikacyjny. I po tym przewodzie komunikacyjnym będziecie wysyłali rozkazy do sterowników i komunikacja będzie realizowana właśnie tak jakby tylko i wyłącznie za pomocą tego ekstra przewodu. Także chciałbym, żebyście spróbowali zaprogramować takie ćwiczenie. Ja już tutaj uruchamiam, omówię minutkę. Szanowni Państwo, tak, projekt automatyki budynkowej. Tutaj mamy rozdzielnicę, gdzie kolor, literka D będzie określająca nam komunikację i chciałbym I chciałbym, żeby Państwo to zapamiętali. Będzie to na pewno troszeczkę skomplikowane na chwilę na obecną, natomiast tutaj jest wszystko step by step, jeżeli chodzi o oprogramowanie, które trzeba przeklikać jako nowy, otworzyć nowy dokument. I jeżeli mogę Państwu zachęcić, to właśnie w tym momencie jeszcze włączymy szybki startup dotyczący oprogramowania, żebyście mogli sobie spróbować raz, dwa to przeklikać.
Dziękujemy za udział w warsztatach z zakresu nauk technicznych realizowanych w ramach projektu Młodzi Odkrywcy Inżynieria bez tajemnic – Społeczna odpowiedzialność nauki. Dofinansowane z środków budżetu państwa.